Witam Was w kolejnym odcineczku, oczywiście z Jailbreaka. Dzisiaj sobie pokażę Wam oczywiście nagrody za sezon, za level drugi i tak dalej, i tak dalej. I nowe autko wylosujemy. Chwilę. Dobra. Ale pierwsze co, oczywiście wbijemy sobie level drugi na starcik. Oczywiście to są nagrody sezonowe. Normalne. Jak widać nie są tego, były oczywiście lepsze. To od razu wam mówię, że były lepsze. Jedynie co może być, to teksturka ciekawa, bo ona zmienia kolory. Jak kojarzę. I te felgi mogą być dość ładne i może ta obręcza będą ładne, a reszta no to no dziadostwo. No i auto oczywiście nie jest związane z cyberpunkiem, chociaż sezon jest związany z cyberpunkiem, jak piszę, ale no to nic nowego w jailbreaku. No. Kupię sobie oczywiście, mam przygotowane pod sezon pasa, więc za drugi level zaraz będzie można pokazać. Dobra. I tak, takie mi się trafiły, oczywiście też jest słabe. Wymieniamy. 50 expa, nie najgorzej może być. No i lubi obrabuj pociągi. Okej, tutaj 50, 50 expa może być. Ta mi się mi odpowiada, może być. To łatwe expo. Dobra, ale oprócz tego oczywiście zaraz autko zobaczymy, zaraz uciekniemy. No się glitchem uda sobie. Kurde. Za nisko delikatnie. Tak, da się tutaj glitchem wydostać.
O, będzie dwa razy szybciej. I na spokojnie oczywiście wszystko pokażę. Zaczniemy tutaj oczywiście od autka. Idź mi z tym, to już pokazywałem. Tak może oprócz tego tyłu to tak wyglądało nie jest taki najgorsze, takie jakby niedokończone. Ale jak widzicie, tak się za 10 level prezentuje. Ma niby fajny rozpęd, no ale jakoś to nie jest auto Cyberpunka, więc no to były projekt Cyberpunka lepsze. Dobra, jeszcze tutaj wnętrze, które się tak oto prezentuje. Skrzynia biegów tego, no takie nowoczesne widać, ale to nie jest sezon nowoczesny, tylko cyberpunkowy, więc powinno być jakieś auto cyberpunka, ale za to ze skrzynki jest cyberpunka. Co oczywiście otworzymy, tylko pierw wam pokażę na szybkiego felgi. Są jakieś nowe teksturki do kupna? Nie. No. Każdy się nie przejmuje, bo i tak wszystko dosłownie mam kupione, wszystko. Ale dobra, opony. I mamy sezon... A, bo to nie będę miał po kolei teraz. Dobra. Sezon 28, level 2. Tak oto się te felgi prezentują. Bardzo słabe. Więc wolę te moje standardowe obręcze, więc to zmienię od razu. Ja będę na dole, co nie? Jest jakoś mega, jak widzicie. Expa zaraz oczywiście zrobię wszystko na spokojnie. Ale to już poza odcinkiem będę robić te misje i level wbijać. Więc dzisiaj się powinno mi nawet udać pokazać za trzeci level. Spoiler, który nie wygląda zbyt dobrze i chyba czwarty może się uda zdobyć mebelek. Ale to się zobaczy. Ale teraz co ważniejsze. Czy jest w ogóle jakieś nowe auto do kupna? Chciałbym R.
I nie mam i z tego sezonu nie mam. To jest auto ze skrzynki. Nie, to jest auto ze skrzynki, to jest auto sezonu. Nadpiszę, nieważne. Ale no. Ale nie, nie ma żadnego nowego auta do kupna. Dobra. Ale są oczywiście skrzyneczki. I z tych niebieskich da się zdobyć nowe autko, jak widzicie. To jest dwa lampkar i właśnie to autko z Cyberpunka. Więc sobie oczywiście, a pierwszy spróbujemy otworzyć, czego by nie. O, to jest nowe rzeczy, więc będę zdobywać dużo nowości. Już dwa spoilery zdobyte. Znaczy no, mebel i spoiler zdobyty. Jakieś felgi, kolejny spoiler. Kolejne felgi, ale dobra. Także 10 skrzynek sobie pokupujmy. Powtóreczka, część kasy odzyskana. Jedna skrzynka się rzuciła, tutaj hologramik. Mebel do domu, tutaj felgi, więc już prawie wszystko mam, oprócz tego zielonego. Ale minęło, ale to było bliskie, ale dobra. No lampka, kaska się przyda. To już mam, ten spoiler powinien mieć. A to te felgi już miałem? O, no dobra. To kolejne 10 sejfików. Kaska, jak widzicie, sobie schodzi. Kolejny lampkar. A już wszystko mam w sumie oprócz głównego samochodu. Więc się będzie mi powoli wszystko zwracać. Część kasy się będzie zwracać, część będę wydawać. Jak widzicie, chociaż nie wiem, czy tych jednych felg mam, a zielonych, ale chyba dwa rodzaje, ale były obrócone. Nie mam, okej, kolejne. 20 skrzynek się nie udało. Przepraszam, 20 chyba miałem 6? Jakoś tak. No ale niedługo będzie 100% gwarancji na to, więc...
Wreszcie trafi, zaraz się pojedzie. A, to oczywiście z Cyberpunka, oczywiście minęło. Tak już sprawdziłem, mam. Tak myślałem, to chyba trafiłem jako pierwsze w ogóle. 72%, no to jeszcze z 20 skrzynek na pewno, ale no jest 10 spróbujmy. Może wcześniej trafi. No miałem 4,6 miliona chyba. No i już widzicie, że pół miliona poszło na skrzynki. Oj, minęło, blisko było. No tak, jeśli na 100% chcecie, no to tak 600 koło co wydać jakoś? 700? To kolejne 10 jak kupię, to już będę miał 100% szans. Tak, będzie 100% szans. To jeśli macie takiego pecha jak dzisiaj ja, no to się wyda te 600k. No ale 6. 91%. 92. 6. 7, to tak z 2 około. To było 100%, no i na 100% mi dopiero wypada. 108%. Jest, wreszcie trafiłem wszystko. No wydałem, jak widzicie, no nie mam sumę. Tutaj mi się zwróciło, ale tak z pół miliona wydałem. To się zwróci. I dobra, i możemy w takim razie no i z tego. Tak oto się prezentuje. No typowy pojazd Cyberpunka. Tak się wnętrze prezentuje. Jest bardziej tak. Tak od boku. Jest trzyosobowe, jak widać. Bo są dwa miejsca z tyłu. Tutaj sobie mogę sprawdzić. Tutaj pasażer, tutaj drugi pasażer i kierowca. Rozpęd ma.
No jak auto ze skrzynki to nawet fajnie się radzi, jak bez ulepszonego silnika. 150. Lepiej niż niektóre sezonowe pojazdy. No, bez ulepszonego silnika to tak 140 do 150, a teraz ulepszymy silnik. 200. Ej, chyba 200 nie pojedzie. 190 to był jego max, no to tak. No to 220 już mogli mu dać. Jak na auto za pół miliona tak naprawdę, jeśli ktoś ma mega PH. Się może trafić albo za 30k, nawet za pierwszym razem, albo może się po prostu trafić za pół miliona, jak w moim przypadku. Na razie czego nitrem spróbujemy rozpędzić na dłuższej prostej. Rozpędziłem go do 200 mph i spada, jak widzicie. A 100, 195 jakoś to jest jego maksymalna na prędkość. A z wrażenia spadłem. Grafika miasta? Tak, tutaj się trochę zmieniło, jak widzę. Ale na pewno na one. Co to jest tam za lina? Zobaczę sobie. Ha, dobra, już rozumiem.
To jest taki... A! Nie pykło mi tak jak chciałem. Się będę bugować, ale dobra, nie jest o to. O, co ty Helka robi ze mną? Coś się dzieje. Okej, to jest ten sklepik. No standardowo miasto, jak widzicie, trochę się zmieniło wyglądowo. Dodano więcej neonów. Tutaj dodaję laserek. Okej, no. Widzimy się za chwilę, jak wbiję expa. Witam was, niestety się nie udało wbić jeszcze czwartego levela, ale dzisiaj będzie czwarty level. Się zastanawiam, czy go wpleść w odcinek, czy nie. Ale nie, o 10 i o 15 będzie drugi odcineczek wbijania czwartego levela. Ale jak na razie wam pokażę oczywiście spoilerik. Może być na GTR-ze. Za trzeci level. Spoiler. Ten się nazywa Velocite, ok. Ale nas interesuje oczywiście ten oto spoilerik za level trzeci. No zaraz się ustawię felgi i zrobię sobie pod miniaturkę, ale tak się to prezentuje. A jak na razie komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i się widzimy o 15. Ten będzie o 10 odcinek, a kolejny o 15. Na razie, cześć, bye.